Malta ostatni raz strzeliła dwie bramki przeciwnikowi w 2020 roku. Przeciwnikiem było San Marino. Wiecie, co po meczu mówił Grzegorz Mielcarski, który go komentował? On mówił, że zwycięzców się nie sądzi. <laughs> Świetnie, że w meczu pojawił się stary dziad Grosicki, a nie Pietuszewski. Brawo! Czy wiecie, na czym polega szaleństwo? Otóż szaleństwo to jest robienie tej samej czynności, powtarzanie jej, oczekując innych skutków. Oglądanie reprezentacji Polski to jest robienie tej samej czynności, oczekując innych skutków, czyli oczekując tego, żebyśmy osiągnęli jakąś serię 3, 4 spotkań na jednym i tym samym poziomie. Ale okazuje się, że nasza reprezentacja nie może zagrać dwóch meczów na tym samym poziomie. To jest bardzo deprymujące. To jednak budzi pewne pytania, wątpliwości. Wątpliwości to jest złe słowo. Znaczy, jak można zagrać tak dobry, tak wyśmienity mecz z Holandią u siebie? Zremisowany, ale de facto jeden z najlepszych meczów reprezentacji Polski w, nie bójmy się tego powiedzieć, nowożytnej historii. No bo Probierz tak dobrego meczu chyba nie zagrał. Santos na pewno nie zagrał. Kto wcześniej? Michniewicz? Musielibyśmy się zastanowić, ale coś mi się nie kojarzy. No musielibyśmy dawno, dawno sięgać, żeby coś takiego się wydarzyło. To była naprawdę świetna gra. I teraz po takim, wydawałoby się, moralnym buście dla tych zawodników, dla trenera, dla wszystkich, dla całej atmosfery, koniunktura reprezentacji Polski wydaje się, że powinna skorzystać na tak rewelacyjnym wyniku. Czyż nie? Czyż nie? Okazuje się, że nie. <laughs> Skądże? Że dzisiaj możemy wygumkować to zwycięstwo, że jakby nigdy nic się nie stało. I to jest dziwna rzecz odnośnie reprezentacji Polski, którą zauważyłem. To znaczy, że nasza reprezentacja bardzo łatwo wpada w takie spirale emocji negatywnych, ale w spirale emocji pozytywnych już nigdy nie jesteśmy w stanie wejść. Rozumiecie to? Że jak się pojawia jakiś zły mecz, to zaraz po nim jest drugi, trzeci i zwalniamy selekcjonera. Ale nigdy nie ma tak, żeby jakiś selekcjoner wpadł w dobry mecz i później drugi, trzeci i zbudował sobie na tej podstawie jakąś dobrą serię, jakiś dobry moment, w którym możemy się czuć, że jest fajnie. Tego po prostu nie ma. No bo mówię, mecz z Holandią to była najlepsza okazja, żeby to stworzyć. Jan Urban naprawdę bardzo mało musiał zrobić, żeby tego nie spieprzyć, żeby wejść w baraże z otwartą przyłbicą, z fanami całującymi go po butach, z lękiem w oczach rywali.
No ale no nie stało się tak. No bo 3-2 z Maltą to nie jest ten wynik. Ale oczywiście pojawia się pytanie, jak dużo tak naprawdę jest tutaj winy Jana Urbana i powiem Wam, że tej winy jest bardzo mało, ponieważ dla mnie to jest taki case trochę jak tego, co wydarzyło się Lechowi na Gibraltarze. Ja nie jestem dużym fanem Ekstraklasy i nie jestem dużym fanem Lecha, co za tym idzie, więc to nie jest tak, że ja znam tą drużynę od podszewki. Ale wydaje mi się, tak mi mówi jakoś życie, doświadczenie, oglądanie tego sportu od, pożal się Boże, wielu lat, że <laughs> kiedy tacy piłkarze Lecha, jednak profesjonaliści przyjeżdżają do tych amatorów z Gibraltaru i przegrywają, to kwestią nie jest to, że trener ich nie ustawił w odpowiedniej w odpowiedniej formacji 4, 3, 2, 1, 8, diament w środku pola, albo choinka, albo piramida, że było za mało podań diagonalnych. Coś mi mówi, że to nie jest kwestia tego. Nie wiem, czy pamiętacie ten mecz, kiedy United przegrało z tym piątoligowym Grimsby Town i tam Amorim przesuwał sobie tak śmiesznie piłkarzy po swojej tablicy takiej małej na ławce i ludzie mieli z tego bekę. No właśnie, mieli z tego bekę, bo w meczach z takimi cieniasami nie oczekuje się, że trener będzie przesuwał wirtualnych piłkarzy. To jest głupota, to jest ośmieszenie się. Oczekuje się, że ci piłkarze sami w sobie stanowią taką klasę i mają taki poziom zgrania między sobą, że dadzą radę, że będzie okej. Więc ciężko jest mi winić Urbana za coś takiego, za taki wynik z takim przeciwnikiem. Malta ostatni raz dała, znaczy, przepraszam, inaczej, nie dała. Malta ostatni raz strzeliła dwie bramki przeciwnikowi w 2020 roku. Przeciwnikiem było San Marino. 3 lata temu, ponad, bo to był chyba czerwiec, jakiś taki miesiąc tam letni, sprawdzałem. Ponad 3 lata czekali, żeby ustrzelić dwie bramki. I rywalem była Polska. Gdyby ten remis udało się dowieść, to było po prostu święto lasu w tym kraju. Także wielki pech, wielki pech, że się nie udało. I ciężko jest mi to zganić wszystko na Jana Urbana. Chociaż oczywiście nie da się ukryć, że powracają kwestie tego, na ile dobrzy byliśmy, a na ile słabi byli Holendrzy. To jest coś, od czego nie uciekniemy. I ja nie chcę teraz jakoś robić dużej spirali nienawiści do tej kadry z powrotem, ale też nie mogę ukrywać, że nie wkurza mnie nic bardziej niż fałszywi optymiści. Wiecie, co po meczu mówił Grzegorz Mielcarski, który go komentował? On mówił, że zwycięzców się nie sądzi. <laughs> Zwycięzców się nie sądzi.
Jak ktoś mówi takie rzeczy, to ja nie powiem wam, co mam ochotę zrobić, ale budzą się we mnie instynkty bardzo pierwotne. Jestem numer jeden przeciwnikiem tych głupich powiedzonek, mówiących na przykład, że graliśmy na tyle, na ile przeciwnik nam pozwala. Jak słyszę, że ktoś mówi, że graliśmy na tyle, na ile przeciwnik nam pozwala, to mam ochotę posłać go na drugi świat, bo to jest tak kretyńskie, to jest tak kretyńskie, jakby wygraliśmy, więc nie możesz nas osądzać, tylko Bóg może mnie osądzić i kosodrzewina. Co za kretynizm. Mało tego, mówił, żeby żyć chwilą. Panie Grzegorzu, ja nie wiem, czy ja chcę żyć taką chwilą. Panie Grzegorzu, nie chcę żyć taką chwilą. Panie Grzegorzu, nie chcemy żyć taką chwilą. Ja chciałem o tym powiedzieć, bo mocno mnie to sfrapowało. No co, jeśli chodzi o poszczególnych zawodników, bo to na nich spoczywa przede wszystkim wina za to spotkanie. Martwi Zalewski, który no, daje dupy w zagar zupy po raz kolejny, drugi raz z rzędu, to nie jest jego zgrupowanie. Mało tego, dostał kartkę, więc wiemy też, że nie zagra w półfinale barażu. Zdjęty w połowie, być może właśnie przez tą żółtą kartkę, zastąpiony Świderskim. Nie pokazał nic dobrego w ofensywie. Może był bardziej aktywny niż w meczu z Holandią, ale jego strzały były koślawe, leciały gdzieś po trybunach i tak dalej, więc zdecydowanie negatywnie można to ocenić. Wiśniewski wrócił po przerwie z Holandią, wymuszonej przerwie z Holandią i pokazał, że chyba nie warto było robić nic, nie warto było go powoływać. To jest kolejny case Piątkowskiego, ponieważ w tej kadrze jest jakaś klątwa, która sprawia, że nie da się w niej wywalczyć miejsca raz na zawsze. Nie? W sensie paru zawodnikom się udało, tak? Jak Lewandowski, Zieliński, tam Bednarek powiedzmy i kto jeszcze? No nie wiem kto jeszcze, Zalewski też, okej. Więc jest tam w tej kadrze 4-5 zawodników, którzy swoje miejsce mają, a reszta jest po prostu rotacyjna, bo jednego dnia są bohaterami, a drugiego są gównem. I Wiśniewski akurat był gównem w tym spotkaniu. Więc znowu nie wiemy, czy można na niego liczyć. No niestety, głupia żółta kartka i później występ dalej beznadziejny. Obraca się jakby lodówkę miał na plecach przywiązaną naprawdę, więc to chyba wyjaśnia, dlaczego on gra tam, gdzie gra w tym swoim Serie B. Co prawda zaimponował mi raz, jak wyszedł do przodu z piłką tak ofensywnie, ale jednak od obrońcy chyba w pierwszym momencie oczekujemy tego, żeby bronił, także mógłby nad tym jednak popracować. Martwi przede wszystkim jeden ważny fakt tego, że my nie mamy <laughs> szóstki. Cały nasz kraj 400-milionowy nie wykształcił defensywnego pomocnika, który mógłby grać z Zielińskim. Nie mamy takiego piłkarza, niestety. Slisz nim nie jest. On nie jest. Chciałoby się powiedzieć, że he's not that guy. On nie jest tym człowiekiem. On nie pasuje do tej reprezentacji. No on jest słaby. Nie było go, wrócił. Już rozumiemy, dlaczego nie powinno być go dalej. No jest po prostu cienki. Kapustka jest również cienki. To jest człowiek, który nie oferuje zbyt dużego zabezpieczenia w defensywie, ale nie oferuje też jakiegoś dużego zaangażowania w ofensywie. To jest taki piłkarz cień, to jest taki piłkarz, który istnieje i po prostu, wiecie, no taki pionek, taki kręgiel, że jakby zapychacz formacji, że musi być 11 piłkarzy, więc on jest, on tworzy ten blok defensywny, kiedy przeciwnik ma piłkę i tworzy blok ofensywny, kiedy my mamy piłkę, ale z tego nic nie wynika w żadną ze stron. Duch. Człowiek duch. Podobnie trochę jak Slisz. To jest po prostu gramy w dziesiątkę. <laughs> Panowie, gramy w dziesiątkę. Może to wyjaśnia nasze słabe wyniki. No gramy w dziesiątkę trochę, nie? Bo oni nic nie robią. Są po prostu nieprzydatni. Więc to niedobrze. I niedobrze, bo Urban ani żaden inny hipotetyczny selekcjoner nie ma w czym wybierać. Nie ma. Moder, wiadomo co mu się przydarzyło i możemy płakać nad tym dalej, ale nie warto. Innych piłkarzy nie ma. Ojedele to był odważna próba Michała Probierza, która skończyła się jak wszystkie inne próby Michała Probierza, czyli beznadziejnie. No i tak o. Więc ja nie wiem, co Urban będzie planował, ale trochę mu współczuję, bo nie może nic zrobić. Ma Slisza, ma Kapustkę, ma kogo. Zaraz będziemy wyciągać z szafy Romanczuka, no może trzeba, <laughs> może trzeba. Nie ma innych rozwiązań za bardzo. Ciekawostką przy okazji tego spotkania jest to, że Grosicki dobija do 100 spotkań. Brawo! Brawo. Nie wiem po co. Nie wiem po co. Za jakie grzechy, ale brawo. Brawo. Świetnie, że w meczu pojawił się stary dziad Grosicki, a nie Pietuszewski. Brawo. Właśnie tego potrzebujemy. W ogóle jeśli coś można zarzucić Janowi Urbanowi, stricte jako Janowi Urbanowi, to jest to, że to były najśmieszniejsze zmiany, jakie widziałem. Nie? Znaczy Świderski mu się udał, bo wpuścił Świderskiego za Zalewskiego i ten Świderski zdobył gola, którego anulowali, wiadomo. Czy wiadomo, no oglądaliśmy wszyscy mecz, tak, więc wiadomo. Śmieszna sytuacja w ogóle, ale zasłużona. Więc Świderski fajne wejście w sumie i do Lewandowskiego mu też piłkę zagrał kapitalną, on zmarnował. Ale jak zobaczyłem przy wyniku 2-2 potrójną zmianę i potrójną zmianą był Grosicki, Bereszyński i Kapustka, to się prawie zesrałem. Nie ze strachu, ze śmiechu. Musimy gonić wynik z reprezentacją Malty i wpuszczamy tak starego dziada, który gra tylko po to, żeby dobić do 100 spotkań, starego dziada numer 2, Bereszyńskiego, który kopie się po czole w Serie B, i wpuszczamy Kapustkę, który też już jest trochę stary, ma 28 lat i gra gówno. To jest potrójna zmiana. Dwóch emerytów, jeden stary legionista do boju.
Co? Co? <laughs> Naprawdę, jakby U21 szanuję tą ekipę, ale pamiętajmy, że U21 istnieje po to, żeby nasza główna reprezentacja miała sens, więc mnie nie obchodzi z całym szacunkiem Brzęczek. Jeśli trzeba mu podebrać te talenty, jeśli trzeba mu podebrać Pietuszewskiego i Faberskiego, to mu podbierajmy. Podbierajmy mu ich, ok? A nie Grosicki. Skończmy z tym Grosickim, jak mnie on wpienia, jak go widzę. Więc to był mecz z Maltą. Bardzo słaby mecz z Maltą. Przed nami baraże. Do tego czasu w marcu mam nadzieję, że się zresetujemy, podejdziemy co? No zresetowani, tak? Zapomnimy o tym, co się wydarzyło. Jan Urban może coś ugotuje, nie ma najlepszych warunków, ale mam nadzieję, cały czas w niego wierzę i nie ma teraz co mówić o jego przyszłości, przeszłości, przyszłości, teraźniejszości. Baraże będą odpowiedzią kluczową i na nie musimy poczekać. Jest pesymistycznie, ale zobaczymy. Więc z tą myślą Was zostawiam. Do zobaczenia. Hej!